Szanowni Państwo, czasami zwierzęta, czyli psy, są bardziej wierne od tych, którzy nas osądzają, od tych, którzy winni przestrzegać prawo i winni po prostu robić to, co do nich należy, ale w sensie pozytywnym i tak po prostu po polsku. Chcę przede wszystkim podziękować wszystkim tym rodakom, którzy byli na mojej rozprawie dzisiaj w Starachowicach. Mnie, jak widzicie, troszeczkę pogięło. Oczywiście mam zwolnienie lekarskie, którego oczywiście sąd nie uwzględnił, bo nie zdążyłem go doręczyć, gdyż dopiero lekarze dzisiaj byli rano u mnie. Stwierdzili, że mam coś tam z kręgami i nie mogę się poruszać. Jak widzicie, chodzę o dwóch laskach. Doczołgałem się tutaj, aby wam po prostu podziękować i powiedzieć parę słów dotycząco spra- dotyczącej sprawy, dotyczącą po prostu Rumunów. Może o bandytach rumuńskich będę teraz cały czas mówił, gdyż nauczka jest taka, a nie inna. Szanowni Państwo, złożyłem wyjaśnienie do sądu. Wyjaśnienie, w którym jasno przedstawiłem punkt widzenia. Odczytam wam. To winno być odczytane w sądzie, ale sędzia widocznie nie uwzględnił tego dokumentu, jakże dla mnie bardzo ważnego. Chciałem być osobiście na rozprawie, ale kiedy można, to można, a kiedy czasami przyroda robi z człowieka kalekę, to wiele rzeczy nie można zrobić. Otóż wyjaśnienie moje brzmi następująco. Sąd Rejonowy w Starachowicach, drugi Wydział Karny, Staszica. I zwracam się. Wysoki sądzie, nie przyznaję się do popełnionego, popełnienia zarzucanego mi czynu i chciałbym w tej sprawie złożyć wyjaśnienia. Nie zdecydowałem się na składanie wyjaśnień na etapie postępowania przygotowawczego, ponieważ nie mam zaufania ani do policji, ani do prokuratora, który nadzorował to postępowanie. Uważam wręcz, że zostało ono przeprowadzone tendencyjnie i stronniczo. A moje wypowiedzi w filmie Uwaga Grzybiarze dotyczące bandytów napadających na grzybiarzy w lasach wokół Kielc, które stały się podstawą do skierowania przeciwko mnie aktu oskarżenia, zostały potraktowane wybiórczo i wyrwane z ogólnego kontekstu. Natomiast mam pełne zaufanie do sądu jako niezależnego organu i dlatego też zdecydowałem się złożyć wyjaśnienie dopiero tu, przed Wysokim Sądem i odpowiadać na ewentualne pytania. Wysoki Sądzie, należy zacząć od tego, że na kanale YouTube zamieszczam swoje filmy poświęcone problematyce społecznej, politycznej, a przede wszystkim prozdrowotnej. Jestem zielarzem i poprzez swoje porady staram się pomagać innym ludziom. To jest zdecydowanie główny profil mojej działalności. Czasami jednak zabieram też głos w sprawach o dużym zainteresowaniu społecznym. Jednocześnie uważam siebie za patriotę. Pochodzę z rodziny, której przodkowie walczyli o wolność Polski, a podczas ostatniej wojny zaangażowani, zaangażowali się z narażeniem własnego życia w pomoc Żydom. Trudno zatem w ślad za tokiem rozumowania prokuratora zawartym w tezie oskarżenia, w tezie aktu oskarżenia uznać mnie za człowieka, który nienawidzi innych ludzi z uwagi na ich pochodzenie etniczne. I to do tego stopnia, aby tę nienawiść przenosić na innych. Stanąłem pod, zarzu- przed, pod zarzutem nawoływania do nienawiści na tle różnic z powodów etnicznych w stosunku do Romów. Jest to zarzut całkowicie kuriozalny, biorąc pod uwagę fakt i fakt, iż na temat Romów nie wypowiadałem się w swoim filmie ani jednego słowa. Najwyraźniej funkcjonariusz policji, który spowodował swoim meldunkiem informacyjnym wszczęcie przeciwko mnie tego postępowania, a w ślad za nim również prokurator, nie odróżniają nacji romskiej od rumuńskiej. Nie jest to ani czas, ani miejsce, aby uzupełnić braki w zakresie ich edukacji. Niemniej jednak należy wyraźnie podkreślić, iż na terenie Rumunii zamieszkują dwa, dwie główne nacje, rumuńska i romska, których pochodzenie etniczne, kultura i obyczaje są zgoła odmienne. Nie chciałbym jednak tego tematu rozwijać, chociaż z punktu widzenia stawianego mi zarzutu. Okoliczność ta ma znaczenie. Czy gdyby prokurator przy niezmienionym stanie faktycznym zamiast zarzucania mi nawoływania do nienawiści wobec Romów zarzucił mi to samo przykładowo wobec Żydów czy Niemców, to czy nie zachodziłaby przesłanka umorzenia postępowania na posiedzeniu w następie wstępnej kontroli aktu oskarżenia z powodu oczywistego brak faktycznych podstaw oskarżenia. Tak jak etniczny Niemiec nie jest Rumunem, tak samo nie jest nim Rom i to niezależnie od tego, jaki jest w tym przedmiocie pogląd oskarżyciela publicznego. To, że Romowie i Rumuni zamieszkują jedno państwo, czyni ich jedynie obywatelami rumuńskimi i to jest jedyny element, który ich ze sobą łączy. Zdaniem prokuratora, który sporządza akt oskarżenia, jest dokładnie określenie zarzucanego oskarżonemu czynu i mając na uwadze fakt, że pozytywnie przeszedł jego formalną kontrolę, uznać należy, iż celowo i świadomie zostało mi zarzucone przestępstwo nawoływania do nienawiści przeciwko Romom. Mając zatem na uwadze podniesienie wyżej okoliczności zarzut prokuratora okazał się całkowicie chybiony i już z tego powodu powinien zostać uniewinniony. Powinienem zostać uniewinniony. Mam nadzieję, że Wysoki Sąd weźmie to pod uwagę. Odnosząc się zaś do treści moich wypowiedzi zawartych w filmie Uwaga Grzybiarze, pod adresem Rumunów chcę podkreślić, iż piętnowałem wyłącznie rumuńskich bandytów, którzy napadali w lasach na terenie co najmniej kilku miejscowości powiatu kieleckiego na grzybiarzy, a zwłaszcza na bezbronne kobiety. Informacje na ten temat, na temat takich aktów posiadałem zarówno z mediów, jak i osobiście z przeprowadzonych rozmów z ofiarami rozbojów. Wystarczy tylko wskazać na przykładowe wiadomości zamieszczone w tym czasie w internecie. Przytoczę tylko kilka przykładowych. Wirtualna Polska. Mafia rumuńskich grzyba, grzybiarzy sieje postrach w lasach pod Kielcami. Mają po, polować na koszyki z borowikami. Radio Kielce. Grzybowa mafia straszy mieszkańców. Echo Dnia. W gminach Bieliny, Nowa Słupia dochodzi do napaści na grzybiarzy. Ludzie mówią o mafii. To tylko wybrane media i tytuły. Takich medialnych doniesień było znacznie więcej. Wskazywano w nich, że grzybiarze byli atakowani przez mafię rumuńskich, a nie romskich bandytów na terenie Złotej Wody, Bielin, Lechowa, Łagowa, Białej Wody i innych. Jednocześnie można było przeczytać o tym, że policja nie podejmuje żadnych efektywnych działań mających na celu zlikwidowanie tego zjawiska i zatrzymanie bandytów. W Echu Dnia można było trzydziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku przeczytać i w tym miejscu zacytuję tekst napisany przez dziennikarza. Do Echa Dnia. Czytelnicy dzwonili, że słyszeli o incydentach wymuszania grzybów, z wymuszaniem grzybów, do jakich doszło w gminach Bieliny, Łagów i Nowa Słupia. Policjanci zapewniają, że nie mają oficjalnych zgłoszeń, o, a żadne z tych, o których słyszeli, nie potwierdziło się. I jeszcze jeden cytat z artykułu z trzydziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku z Wirtualnej Polski. Policja nie wiedziała, jak sobie poradzić z zagranicznymi zbieraczami. Nie potwierdzono zgłoszeń o napadach, a członkowie zagranicznej grupy udawali, że nie rozumieją po polsku. Twierdzili, że są w Polsce legalnie, więc nic nie można im zrobić. Nie mam dostępu do policyjnych ani prokuratorskich baz danych, ale chętnie dowiedziałbym się, ile postępowań sprawdzających lub przygotowawczych przeprowadziły organy ścigania w sprawie rozbojów dokonywanych na grzybiarzach. Być może pan prokurator będzie mógł coś więcej na ten temat powiedzieć. Chcę zaznaczyć, iż rozmawiałem również osobiście ze starszymi kobietami, które opowiadały mi, jak były napadane w lesie przez bandytów, którzy siłą odbierali im kosze z grzybami. Kiedy mówiłem im, aby to zgłosiły na policję, powiedziały, że boją się policji jak ognia i nie będą tam niczego zgłaszać. Nie chciały też, abym zawnioskował je na świadków. Teraz to w pełni rozumiem.
Gdyby bowiem w swoich zgłoszeniach podały, że napadli je rumuńscy bandyci, a policjanci nie potwierdziliby takich zdarzeń, to być może i one znalazłyby się na ławie oskarżonych, może nawet tu, razem ze mną, za pomówienie lub inne przestępstwo na tle rasowym czy etnicznym. Z kolei za całkowicie zdumiewające uznać należy tłumaczenie policji w sprawach o przestępstwo rozboju, bo tym są przecież kradzieże dokonywane przy użyciu przemocy lub groźby natychmiastowego, natychmiastowego jej użycia. Policja potrzebuje oficjalnych zgłoszeń. Nie jestem prawnikiem, ale wiem, że w takich sprawach postępowania powinny być prowadzone z urzędu, a policja miała tę wiedzę na temat takich zdarzeń. Wystarczyło tylko zajrzeć do prasy lub internetu, skoro organy ścigania nie były w stanie w inny sposób powziąć wiedzy na ten temat. Jakoś jednak policja nie miała problemu z dotarciem do mojego filmiku w internecie i nie potrzebowała żadnego oficjalnego zgłoszenia, aby wszcząć postępowanie przeciwko mnie. Najwyraźniej jednak aktywność organów ścigania w zakresie ujawniania i ścigania przestępstw jest wybiórcza i to ze szkodą dla zwykłych obywateli, takich jak ja, którzy jedynie domagają się tego, aby wykonywały one swoje obowiązkowe, swoje ustawowe obowiązki. Wracając do mojego filmu i zawartych tam wypowiedzi na temat działań policji oraz rumuńskich bandytów, chcę zaznaczyć, iż powiedziałem, że powinna, że policja powinna każdego Rumuna, który zbliży się na obrzeże lasów, zamknąć do kryminału za to, że jest Rumunem. Skoro tak się dzieje, to właśnie ta wypowiedź stała się zapewne powodem przedstawienia mi zarzutu nawoływania do nienawiści na tle róż, różnic etnicznych. Jeżeli rozpatrywać tę wypowiedź poprzez pryzmat znamion przestępstwa publicznego nawoływania do nienawiści na tle różnic etnicznych, to nie ulega wątpliwości, iż takie nawoływanie powinno być skierowane do ogółu. Tymczasem adresatem mojego apelu, w którym, w którym w zdenerwowaniu użyłem kilku wulgaryzmów, była wyłącznie policja. To do niej zwracałem się, aby zatrzymywała na skraju lasu każdego napotykanego tam Rumuna, dlatego że jest Rumunem i dlatego, że jest Rumunem i wsadzała go do kryminału. Poza tym zdanie to zostało całkowicie wyrwane z kontekstu mojej wypowiedzi i nie może być interpretowane bez zasiągnięcia, sięgnięcia do początku mojego filmu, gdzie jest wyraźnie mowa o działaniu rumuńskich bandytów. To ich i tak ich miałem na myśli, kiedy apelowałem do policji o zatrzymanie Rumunów. Policja ma bowiem nie tylko prawo, ale i obowiązek zatrzymywać osoby podejrzane, jeżeli zachodzi uzasadnione przypuszczenie, że dopuściły się przestępstwa. Skoro więc, jak wynikało z mediów, Rumuni atakowali w lasach grzybiarzy, to chyba rutynowym działaniem policji powinno być Albo w sytuacji zaistnienia takiego przypuszczenia zatrzymywać każdego Rumuna, który znajdował się w tym czasie w lesie i ustalenia, czy dopuścił się przestępstwa, o którym donosi policji, donosili policji grzybiarze. Z tego, co wyczytałem w internecie, policja ograniczyła się jedynie do zwykłego legitymowania Rumunów i nad tym te działania się kończyły, a proceder ataków na grzybiarzy utrzymywał się dalej. Tak jak zaznaczyłem na wstępie, nie jestem prawnikiem, ale w moim przekonaniu apel o zatrzymaniu każdego Rumuna w lesie i sp- sprawdzenie, czy dopuścił się przestępstwa, które było na policję zgłaszane, nie jest żadnym publicznym nawoływaniem do nienawiści na tle różnic etnicznych, lecz domaganiem się ochrony ze strony policji i odpowiednich działań prewencyjnych z jej strony. Za to, za to płacą obywatele podatki. Dziwię się prokuratorowi, że nie zakwalifikował to moje zachowanie. Najwyraźniej nie obejrzał dokładnie mojego filmu albo wyciągnął z tego całkiem chybione wnioski. W dalszym ciągu swojej wypowiedzi zwróciłem uwagę, że jeżeli policja nie potrafi nam, jako obywatelom, zapewnić bezpieczeństwa, to powinni sami o sobie bezpieczeństwo zadbać. Jest to nic innego jak prawo do obrony koniecznej i chyba nie ma potrzeby bliżej tego tematu rozwijać, tym bardziej, że nie ma on żadnego związku ze stawianym mi zarzutem. Akt oskarżenia nie zawierał uzasadnienia, więc tak na dobrą sprawę sam nie wiem, co takiego w moich wypowiedziach było nagannego. I to aż do tego stopnia, a postawić, aby postawić mnie w stan oskarżenia. Mam tylko nadzieję, że nie chodziło również o prawo do stosowania wobec bandytów i to mniejsza o ich narodowość obrony koniecznej, nawet ze skutkiem w postaci pozbawienia ich życia, gdyby tylko tak można było się przed nimi obronić. Kończąc, Wysoki Sądzie, chcę jeszcze raz podkreślić, iż jestem całkowicie niewinny, gdyż w związku z wypowiedziami zawartymi w moim filmie nie dopuściłem się zarzuconego mi przez prokuratora przestępstwa, ani też żadnego innego. Uważam, że najbardziej miarodajne w tym zakresie nie jest stanowisko prokuratora, lecz, lecz oddźwięk, jaki nastąpił po nakręceniu przeze mnie mniej innego filmu pod tytułem Akt oskarżenia. Zapytałem wprost internautów, jak odebrali moje wypowiedzi na tle, na temat Rumunów w poprzednim filmie. Uwaga, grzybiarze. Prawie wszyscy, którzy zechcieli merytorycznie odnieść się do mojego apelu, wprost twierdzili, że żadnej mowy nienawiści tam nie dostrzegli. Gdybym zamiar, gdybym zatem miał taki zamiar, na co wskazuje prokurator, aby publicznie nawoływać do nienawiści z powodu różnic etnicznych, to skutek odniósłbym wręcz mizerny i moje zachowanie powinno być oceniane w kategoriach znikomego stopnia społecznej szkodliwości. Dla mnie bowiem liczą się opinie zwykłych ludzi, do których swój przekaz adresuję, a nie odosobnione zdanie policjanta i prokuratora.
Widzącego we mnie przestępstwę, przestępcę, a nie obywatela, który staje bezradny wobec policji i bezskutecznie domaga się ścigania prawdziwych przestępców. To wszystko, co mam do wyjaśnienia w tej sprawie. Szanowni Państwo, ponieważ nie mogłem być na sprawie z wiadomego powodu, takie wyjaśnienie wysłałem do Sejmu poprzez adwokata, który po prostu w mojej ocenie robił to, co do niego nadeszli, na, należało. Szanowni Państwo, powiem więcej. Za to, że broniłem polskie kobiety, które pokazywały mi swoje razy, jak były kopane przez bandytów. Za to, że człowiek jest tylko Polakiem, sąd w Starachowicach skazał mnie na sześć miesięcy bezwarunkowana, bezwarunkowego pozbawienia wolności. Sześć miesięcy w moim wieku to po prostu jest już coś nie na rzeczy. Szanowni Państwo, wielu domaga się, jak nazywał się sędzia, jak nazywał się prokurator, jak nazywał się policjant, który wniósł na mnie, oskarż- do, wniósł na mnie oskarżenie. Szanowni Państwo, zacznę może od sędziego. Pan sędzia nazywał się Marcin Kroner. Pan prokurator to był Tomasz Stępień. I jeszcze był pan sierżant sztabowy Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Policji w Kielcach, pan Tomasz Turek. Zgłoszenie poszło szesnastego dwunastego dwa tysiące dziewiętnastego roku do Komendy Wojewódzkiej Policji. Także, szanowni Państwo, to nie jakiś Rumun, czy pan Rumun złożył na mnie doniesienie do prokuratury. Złożyła to polska policja, a winna polska policja i polska prokuratura zająć się tymi, którzy napadali, a nie tymi, którzy po prostu starali się bronić. Sędzia postąpił w identyczny sposób, z klucza. Był inny sędzia, nagle na ostatniej sprawie zmienił się na sędziego o innym nazwisku. Szanowni Państwo, można by było dużo mówić. Ja tylko żałuję, wiecie, jednej rzeczy, że dlaczego są skazywani prawdziwi patrioci. Powiem wam jacy, żebyście wiedzieli. Teodor Kudła za to, że złożył kwiaty w Oświęcimiu, skazany. Pan Rybak za flagę polską skazany, też w obozie. Pan Bustowski Marcin skazany wczoraj bodajże przez Izby Rolnicze, które winni chronić konsumenta. Pan Kękuś Zbyszek skazany, Tomasz Czerniak skazany, prześladowany pan Jerzy Zięba. Mógłbym wyliczać wielu, wielu innych, ale pozostanę na tych. Szanowni Państwo, sześć miesięcy pozbawienia, bezwzględnego pozbawienia wolności jest to bardzo wysoka kara dla mnie, siedemdziesięciolatka. Wielu z was, tych hejterów, będzie się cieszyć, ale nie cieszcie się, bo dzisiaj ja, a jutro możecie być wy skazani. I co wtedy powiecie? Kto wam poda rękę? Kto wam pomoże? Nikt. Pamiętajcie, najpierw kosi się tych, którzy coś robią, a później tych, którzy krytykują, gdyż są niewygodni, bo rozumieją, co było w przesłaniach. A na samym końcu tych środkowych, czyli was wszystkich, moi kochani, którzy oglądacie mój kanał i może wkrótce go nie będziecie już oglądać, gdyż stamtąd już nie można <laughs> raczej nadawać, ale ja jeszcze jestem takim starym dziadem i takim typowym optymistą, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Cieszę się z jednej rzeczy, wiecie jakiej? Że mobilizujemy się, że jest nas coraz więcej, że przeglądamy na oczy, czyja jest ta Polska, jaka jest ta Polska, co zostawimy swoim dzieciom. Cieszę się, że robicie magazyny żywności. Cieszę się, że przygotowujecie się na najgorsze. To mnie cieszy, to mnie naprawdę cieszy, że coś z was zaszczepiłem. Natomiast jest tam kilku takich panów, którzy piszą, co zrobiłem z pieniędzmi, które oni wpłacili na, do fundacji, abym sprowadzał po prostu Polaków z Kazachstanu. Otóż do tych panów wszystkich się zgłaszam, którzy chcecie wiedzieć. Weźcie swoje dowody wpłat, przyjedźcie, pójdziemy do księgowości, gdyż księgowość operuje pieniędzmi, nie ja, ja ich nawet nie widzę. Księgowość wam wyjaśni, czy zostały wasze pieniądze wydane, czy są w tej chwili na koncie, czy w jaki inny, inny sposób rozdysponowane. Także zapraszam panowie, ja nie mam nic do ukrycia, gdyż moje finanse, czyli wasze finanse, są pod ścisłą kontrolą nie tylko Izby Rozrachunkowej, nie tylko mojej księgowej, ale również Izby Skarbowej. Także pamiętajcie o tym. Ja nie mam zbyt wielkiego wpływu. Ja jako prezes fundacji mogę tylko zadecydować, że to zapłacimy, to zapłacimy. A jeżeli chcecie więcej wiedzieć, to wam powiem tak na marginesie, że zakupiliśmy cztery konstrukcje domów drewnianych, które są zdeponowane w tej chwili na stolarni, gdyż jest okres jaki jest i nie mamy firmy, która by mogła te domy stawiać. Natomiast co do sprowadzania Polaków z Kazachstanu, to muszę wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Dla tych, którzy krytykujecie, spójrzcie na ustawę o repatriacji i zobaczcie, w jaki sposób można sprowadzić z Polaków z Kazachstanu. Czy jest szansa na ich sprowadzenie? Bo ustawa jest.
Ale przepisy wykonawcze są tak drakońskie, że naprawdę staje się to wprost niemożliwe. Ale robimy, co możemy. Nie myślcie, że tych pieniędzy jest tak dużo, bo ludzie nie wpłacają pieniędzy. Pamiętajcie o tym. Pieniądze, które fundacja zarabia, to jest z tej książki, które prawa autorskie przekazałem na fundację i poprzez rozdawnictwo tej książki wkładacie po prostu jakieś pieniądze do fundacji. Tak jest u nas w fundacji to rozliczane. Ani ja nie jestem na pensji, ani sekretarz nie jest na pensji, ani drugi człowiek, który organizował ze mną fundację, też nie jest na pensji. A raczej coraz więcej do tej fundacji dokładamy, ciesząc się, że jak zbierzemy odpowiednią sumę, będziemy mogli zrealizować to, do czego jesteśmy powołani. Ale na dzień dzisiejszy rzeczywiście organizujemy magazyny żywności, które będą waszą własnością, a nie własnością fundacji. My tylko będziemy tymi zasobami może nie zarządzać, ale będziemy je administrować. Szanowni Państwo, tyle mam do powiedzenia w sprawie skazania mnie przez polski sąd na sześć lat, na sześć miesięcy bezwzględnego pozbawienia wolności. Prokurator oczywiście żądał dziesięć, no ale sędzia był tak łaskawy w swoich poczynaniach, że zmienił mi do sześciu, no i oczywiście od kosztów sądowych odstąpił z tego względu, że doszedł do wniosku, że osiemset czterdzieści złotych emerytury to jest zbyt niska emerytura, aby jeszcze mnie skazywać. Szanowni Państwo, ja przestałem się już czegokolwiek bać, więc nie piszcie, że Kudliński jest zastraszony. Mnie już nie można zastraszyć. Mnie tylko Bóg może zastraszyć, ale ani wy, ani sądy, ani prokuratora, bo ja naprawdę pogodziłem się już z tą drugą stroną. I dlatego jest mi wszystko jedno, kiedy, byle bez cierpień. Dziękuję bardzo.